Dzień dobry, ja mam na imię Edyta, to jest mój mąż Marcin. I dzisiaj na zaproszenie Marka Dąbrowskiego chcieliśmy wziąć udział w akcji Czytanie do okienka i przeczytamy wiersz Marka Ostatni kawałek mydła. Spróbujemy podzielić się na role, może nam coś z tego wyjdzie. Wiersz Marka Dąbrowskiego Ostatni kawałek mydła. W brudzie już mi żyć tak zbrzydło. Tato, podasz mi to mydło? To, co leży tam, przy wannie. Nie to wielkie, to dokładnie.
To jest mydła ledwie skrawek, zdajesz sobie z tego sprawę. Umyjesz tym może ręce, same palce, nic więcej. Umyj się dziś mydłem w płynie.
Nie, chcę moje, moje przynieś.
Ale córuś, weź to drugie, to bialutkie, jak sam cukier.
Ja chcę moje mydło, tylko, przecież było tu przed chwilką.
Było, prawda, lecz już nie ma. Umyć innym się dziś trzeba.
Nie chcę, nie chcę, nie i basta. Nowe przynieś mi już, z miasta. Moje ma zapach najlepszy, było moim mydłem pierwszym. Będę brudna, póki żyję, innym mydłem się nie myję. I tak mówiąc, to zrobiła, brudna spać się położyła. Powiedz mi, dziewczynko, chłopcze, czy się zachowała dobrze? Chyba się udało. Dziękujemy.
Chyba.